Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus podniósł oczy na swoich uczniów i mówił: Błogosławieni jesteście ubodzy, albowiem do was należy Królestwo Boże. Błogosławieni, którzy teraz głodujecie, albowiem będziecie nasyceni. Błogosławieni, którzy teraz płaczecie, albowiem śmiać się będziecie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie was znienawidzą i gdy was wyłączą spośród siebie, gdy zelżą was i z powodu Syna Człowieczego odrzucą z pogardą wasze imię jako niecne. Cieszcie się i radujcie w owym dniu, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili prorokom. Natomiast biada wam bogaczom, bo odebraliście już pociechę waszą. Biada wam, którzy teraz jesteście syci, albowiem głód cierpieć będziecie. Biada wam, którzy się teraz śmiejecie, albowiem smucić się i płakać będziecie. Biada wam, gdy wszyscy ludzie chwalić was będą. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili fałszywym prorokom. Oto słowo Pańskie. Jak tak, so, tak sobie myślałem nad y, i tym, tym dzisiejszym słowem, tym, co, co w nas, co, do, co dookoła nas, tym też, co, co we mnie, to, to tak dużo różnych myśli i koncepcji się, się pojawiło, ale Pan Bóg pokazał bardzo jedną taką, taką konkretną rzecz, która się zaczyna od, od tego, co we, we mnie, co we mnie się teraz tak osobiście i zewnętrznie dzieje. Pan Bóg pokazywał taką, je, taką jedną rzecz, no język mi się już plącze, bo po prostu jestem zmęczony i, i jakbym mógł, to bym już dzisiaj się tylko po prostu, po prostu położył. Ale słuchałem dzisiaj tak całkiem, całkiem przypadkiem jednej konferencji, której, która się zaczęła, zaczęła od tego, to było nagranie z jakiegoś tam eventu, wieczoru uwielbienia czy czegoś takiego, gdzie prowadzący modlitwę powiedział osobie współprowadzącym, że my po ludzku to się dzisiaj do tego nie nadajemy, bo jak tu przyjechaliśmy, to ileś tam opóźnienia, bo jesteśmy zmęczeni, bo, bo coś tam się jeszcze stało, głowa zajęta i tak dalej. I skonkludował to i bardzo dobrze, bo wiemy, że nie będziemy tutaj po ludzku błyszczeć, bo nie mamy na to siły, tylko to, co się zadzieje dobrego, to, to będzie ewidentnie działanie Pana Boga i to będzie z Niego. I tak teraz we mnie to, to słowo gdzieś, gdzieś pracuje, że przede wszystkim tu, jak staję, staję przed wami i staram się powiedzieć, wyjaśnić, jak ja to rozumiem, jak to we mnie, jak to we mnie pracuje, to, to czuję się, czuję się tak samo. Zmęczony, nie słowem, tylko po prostu dniami, ostatnimi pracą, też jakimiś tam sytuacjami osobistymi, ale wiem jedno, że to wszystko, co będzie tutaj dobrego, to, to nie jest ze mnie. To nie jest tak, bo ja sobie to tak zaplanowałem, wymyśliłem. To jest naprawdę łaska, która buduje rzeczywiście na tym, co, co gdzieś tam moje. Wiadomo, bo posługuje się też Bóg, Bóg moim ciałem, moim umysłem, tym wszystkim, co, co mnie stanowi. Ale też, też to będzie przede wszystkim to, co, co On nam chce, tak przynajmniej głęboko wierzę, że co On nam chce pokazywać. Pierw, pierwsza rzecz, Pierwszy, pierwszy list świętego Pawła do, do Koryntian i te, te, te słowa nie o żonach, bo to też dzisiaj już się, już się gdzieś tam pojawiało w takich czy innych, takich czy innych żartach. Mówię wam, bracia, czas jest krótki, używajcie tego, nie, nie używajcie tego świata, przemija bowiem postać tego świata. Paweł ten list do Koryntian pisze w takiej sytuacji bardzo trudnej dla tamtej gminy chrześcijańskiej. Tam się zaczyna mnóstwo sporów. Ten kościół jest dotykany mnóstwem też takich bardzo poważnych grzechów, gruby, gruby kaliber. Tam bez przerwy coś się dzieje, oni się, oni się kłócą między sobą, targają ich spory wewnętrzne, trudności, trudności zewnętrzne. Paweł, Paweł ich umacnia i pokazuje tak bardzo, bardzo konkretnie, w której sytuacji jesteś, czy jesteś sam, czy jesteś żonaty, siedź tam, gdzie jesteś. Nie szukaj teraz nadzwyczajnych takich zmian, przewracania całego swojego życia do góry nogami, bo myślisz, że Chrystus zaraz przyjdzie. On przyjdzie, ale nie tobie wiedzieć kiedy, nie tobie też wiedzieć, kiedy się te wszystkie problemy i trudności skończą. Do ciebie należy robić to, do czego Pan Bóg cię w tym momencie wzywa, a nie biegać dookoła i zastanawiać się, co można jeszcze tutaj zrobić, żeby w tej gminie chrześcijańskiej było lepiej, bo przecież Chrystus zaraz przyjdzie, On zaraz wróci jeszcze, jeszcze za, na, jeszcze za naszego życia. Paweł to, to pokazuje, tak przemija postać tego świata, ale Chrystus pozostaje niezmienny i dla nas jest nieważne, czy On przyjdzie jutro, pojutrze, za tydzień, za rok, miesiąc, dziesięć, sto lat. Mamy tak żyć, że, że to przyjście Chrystusa jest, jestem gotowy na nie dzisiaj. I niezależnie od tego, czy jestem zmęczony, czy wypoczęty, wiem, że ja tego chcę i, i po prostu za tym tęsknię.
I że to doświadczenie Jezusa przychodzącego też nie jest czymś, czego wyczekuję, że to dopiero się kiedyś tam dokona, ale że On przychodzi bardzo mocno i bardzo konkretnie do mojego życia w tych zwykłych rzeczach, które ja codziennie mam, w Eucharystii codziennej, w słowie, które, słowie, które czytam, w modlitwie osobistej, w całym tym moim rozwoju też intelektualnym, który jest związany z moją duchowością, w książkach, które czytam, w konferencjach, których słucham. On tam jest już dzisiaj i teraz, i nawet w tych trudnych, trudnych sytuacjach. Dalej mamy Jezusa, który mówi o sytuacji, która nie jest wiele lepsza, a jeszcze mówi to w taki bardzo trudny sposób, wygłaszając te błogosławieństwa. Błogosławieni jesteście, jeżeli płaczecie, jeżeli głodujecie, jeżeli jesteście ubodzy, jeżeli was ludzie, ludzie niena, nienawidzą albo was nienawidzą z powodu, z powodu Syna Człowieczego. To pokazuje taki Kościół, o którym my byśmy sobie nie myśleli przynajmniej, że tak to powinno wyglądać na początku. Zawsze jak myślimy o tym Kościele pierwszych wieków czy o wspólnocie apostołów, że to, to jest takie idealne, że tam był przecież Pan Jezus, tam się nic złego nie działo, a tymczasem jak się głębiej temu przyjrzymy, to to są wspólnoty targane wielkimi trudnościami i powiedzielibyśmy dzisiaj, bo to jest modne słowo, kryzysami. I to nie tylko w tym wymiarze takim wewnętrznym, ale również wewnętrznym i, i osobistym każdego człowieka. Trzeba też na to spojrzeć nie tylko z perspektywy ludzkiej, tylko biblijnej, teologicznej. Kryzys w znaczeniu biblijnym to, to nie jest katastrofa. Czy też tak teologicznie rzecz mówiąc, to nie jest coś, co sprawia, że się coś zawaliło i teraz będziemy odbudowy, odbudowywać dopiero na, na gruzach. Ale to jest zawsze szansa na, na większy rozwój, szansa na, na spojrzenie, na spojrzenie w siebie, szansa na to, żeby dostrzec to, co dopiero, to, co dopiero mi, to, co do tej pory mi umykało. I tak Kościół jest w, w tym kryzysie teologicznym od dwóch tysięcy lat. Ciężko wtedy powiedzieć, że i wspólnoty nie będą, i, i my, my osobiście. I to za każdym razem będą też takie przestrzenie, gdzie my możemy spotkać Boga. To nie jest przestrzeń wyłączona z Bożego, z Bożego działania, z Bożej mocy. Bóg nie zapomniał o tym. I o swoich dzieciach, i o swoim Kościele, i o swojej wspólnocie. Pewnie, że można ulec takim pokusom bardzo prostych rozwiązań, też takich rozwiązań, że ja mam rację we wszystkim tym, tym co robię, bo ja tutaj teraz podam takie, takie cudowne, cudowne recepty.
Na to, jak, jak z tym kryzysem walczyć, jak, jak z tego wyjść. I, i widzieliśmy w ostatnim czasie dużo takich ludzi, którzy to bardzo mocno i konkret, konkretnie pokazywali i to się dopiero katastrofami kończyło. Odejściami ze stanu kapłańskiego, rozwalaniem Kościoła w tym sensie, że wyrywaniem jakichś wspólnot przez nieposłuszeństwo z jedności, z jedności z biskupami, bo ktoś chciał już teraz naprawić wszystko, pokazać świat, który jest taki czarno, czarno-biały, pokazać, że tutaj jesteśmy w stanie w tym momencie wszystko własnymi rękami podeprzeć i, i to się wtedy na pewno nie zawali. Tak jakby Bóg zupełnie nie miał już nic do powiedzenia w życiu swojego Kościoła, w życiu wspólnot i w życiu, w życiu swoich wiernych. E, jeszcze jedna rzecz. Czytałem u Benedykta szesnastego, który komentował tę Ewangelię, że on tutaj pokazywał jako wzór realizacji tych błogosławieństw świętego Franciszka z Asyżu. Człowieka, który przyjął ubóstwo w stopniu heroicznym i że ono dało mu wolność. Wolność, której wcześniej nie miał, bo był tak bardzo zniewolony i zaangażowany posiadaniem, tytułami, tytułami, które miał od ojca, tym, żeby jechać na te wojny, żeby go wszyscy, żeby go wszyscy podziwiali, takim, takim światow-, światowym życiem. I mimo że z niego przeszedł do takiego życia w kryzysie, bo nieraz był głodny, nieraz nie miał gdzie spać, nieraz miał też trudności takie zewnętrzne i wewnętrzne, tam Franciszek odnalazł spotkanie z Bogiem, bo jego serce się uwolniło od tego wszystkiego, co go trzymało, nawet od tych, nawet od tych rzeczy, które być może wydawały się, wydawały się po prostu obiektywnie dobre, tak jak od, od relacji ze swoim ojcem. I to właśnie Franciszek przyśnił się, przyśnił się papieżowi i to on w jego śnie wyglądał jako ten, który, który ratuje Kościół. Ten, który sam doświadczał wielorakich trudności, przeciwności, ten, który wyzbył się wszystkiego przez swoje zaufanie, przez swoją miłość, przez swoje głoszenie życiem, pokazał, czym jest, czym jest prawdziwa radość, czym jest życie błogosławieństwami ewangelicznymi, czym jest prawdziwa wolność w Bogu. Wolność, która też nie sprawia tego, że nie wiem, no ja się czymś nie martwię, czy czegoś nie, czy nie, czy czegoś nie przeżywam, czy tak, tak jak, jak dzisiaj czuję się padnięty, no to nie będę udawał, że, że, że nie jestem padnięty, że, że tak naprawdę to w ogóle nie, nie jestem zmęczony. Jeszcze mówię, że to Pan Bóg, Pan Bóg mi daje. Bóg też się posługuje tą moją fizycznością, tym wszystkim, co we mnie słabe, niedos- niedoskonałe, po to, żeby to On wzrastał, tak jak Jan Chrzciciel powie, patron naszej wspólnoty. Potrzeba, aby On się wzrastał, a, a ja się umniejszał. Wiem, jakie jest, jest moje miejsce Wiem, gdzie Bóg się mną posługuje, gdzie ze mną posługuje, to jest złe słowo, gdzie ze mną współpracuje i gdzie Go chcę, gdzie Go chcę zapraszać. Wiem też, że wszystkie te trudności, kryzysy, te wszystkie momenty, w których wydawało się, że to już naprawdę przeminęła postać tego świata, moje życie to już tak bez sen-, bez sensu, że to były wszystkie mie- miejsca, w których spotkałem Boga i w których On mnie, On mnie poprowadził, poka- pokazał drogę, pokazał też to, że to w wolności dokonuje się Jego wybór, że nikt mnie batem do wiary nie zmusi, nikt mnie batem nie zmusi do tego, żebym, żebym kogoś pokochał, bo tak to się zda zmusić tylko do posłuszeństwa i wypracować strach. A Bóg nie chce mojego strachu, żebym się go bał. Bóg nie chce tego, żebym był mu ze strachu przed karą czy jakimś nieszczęściem posłuszny, ale Bóg chce przecież tego, żebym go kochał, odpowiadał na, na Jego miłość, żebym Jemu pozwolił się kochać. Wszyscy to wiemy, w teorii to jest zawsze, zawsze proste, nie? Ale w życiu wszyscy doświadczamy, doświadczamy tego, jak to jest, jak to jest trudne i ile się trzeba czasami z, z tym wszystkim namęczyć. Jezus mówi, błogosławieni jesteście, czyli szczęśli, szczęśliwi jesteście, kiedy cokolwiek, cokolwiek byście nie doświadczali, cokolwiek by się wam w życiu nie działo, jeżeli twoim pragnieniem jest bycie ze mną, bycie przy moim Najświętszym Sercu, to Jezus mówi, jesteś szczęśliwy, bo ja to pragnienie w ten czy inny sposób wypełnię, bo to pragnienie jest jak ziarnko gorczycy rzucone w życiodajną i żyzną glebę, które w którymś, momen- w którymś momencie wykiełkuje. Nawet jeżeli teraz wydaje się obumarłe, schowane na, schowane na później, to w nim jest potencjał życia. I tak patrzmy też na, na nasze serca, na naszą relację z Bogiem, nawet jeżeli ona w tym momencie jest gdzieś schowana, pogrzebana, jeżeli wydaje mi się, że, że wszystko przeminęło, że, że doświadczam tylko trudu, to tam jest życie. Tylko muszę wrócić się do, do swojego serca i tam szukać Boga. Amen.